Witam wszystkich bardzo serdecznie w 15 odcinku z serii Shushei gra w Battle. O więc lecimy. Doszedłem tutaj do Markdorfu. Dostaliśmy pieniądze. Będą nowa praca. Wpierw sprzedajmy, bo tutaj sól mogę sprzedać. Te kadżele, headchoppery. Nawet całkiem drogo się sprzedają te ich topory. Te większe tarcze sobie dwie zostawię. Jeden hełm sprzedam jeszcze. A, mamy 3000. A, to nie jest bar. A, zobaczmy, co to za zadanie mają. Hohenfeste. Hohenfeste jest tam, tylko że on będzie musiał iść naokoło drogą. Dlatego tak sporo płacą. Czy to jest karawana? To chyba była karawana, tak? Tak. A to weźmiemy w sumie karawanę. Ale wpierw musimy kupić zapasy. Zboże, dobra. No dobra, pomimo tego, że leki są takie drogie, kupię je tutaj. A to zadanie, co to jest? Patrole. Nie, patrolu nie chcę robić, bo tak jak mówiłem, z patrolem różnie bywa. Moi ludzie się zdążyli wyleczyć? Nie, naprawić też nie do końca. No nic, zobaczymy, czy mnie coś będzie atakowało. Psy by się przydało kupić. W razie jakby były gobliny. Nie. Na razie jedziemy sobie do Hohenfeste. O, coś mnie atakuje? Nie. Inną karawanę zaatakowali. No mnie się w sumie boją, no bo jednak mamy już dość sławną kompanię. Więc nic dziwnego, że się wolą o czarny las. O, coś mnie... Są gobliny, moje ulubione. A ja nie mam psów niestety. Jest ich 9. Z czego czterech to będzie strzelców. Z tego co widzę. Tak, 9, 4 strzelców. Gobliny to się ciężko trafia. A ci do nich biegną. Może mi ich zwiążą walką. Dobra, spróbuję postrzelić te zwykłe po prostu. O 20%, a ja z przycelowaniem 42. Z przycelowaniem będę próbował. O! Jak miło. No dobra, to idziemy 3 pola do przodu.
Dobra. No ten oberwał. O, osieciowali mnie. Ci nie będą mnie chcieli do siebie dopuścić, ale może mi się uda ich wystrzelać również. Chociaż oni mnie będą próbowali wystrzelać. A jakbym miał piesy, byłoby o tyle łatwiej. A ci uciekają, bo ten by do nich doszedł w tej turze. A ci może zwiążą tych łuczników walką. Oni mi tylko niestety dadzą wysokie morale. A to się tu ustaw. Dalej takie małe szanse na trafienie. Może podejdźmy do przodu. Łucznika 12, 9, 24, teraz tu 22. Spróbujmy tu. O, nie udało mu się mnie odepchnąć. Bardzo dobrze. Ten się chyba jeszcze nie ruszał. Tu się ruszymy tak. Tutaj tak. 9. Spróbujmy. Już myślałem, że go trafię. O, tego goblina to ja się boję, powiem szczerze. A, ci się muszą... O, ładnie się uwolnił szybko z sieci. A temu się nie udało. A jak zabiję tych walczących wręcz, to łucznicy chyba uciekną ich. Przynajmniej fajnie by było, jakby tak się stało. A teraz będą te gobliny się ruszały. A tych dwóch, mówię, się boję. Bo one to całkiem sporo obrażeń mogą zadać. Ale wyszło. Nie wyszło źle. O, nie trafiłem, niedobrze. Dobra. Z przycelowaniem 37%. O, ładnie trafienie jest. 56. 57 nie ma trafienia.
34 i nie ma. Z włócznią się gobliny łatwiej trafia. 80%, no mogłeś trafić 80%. Teraz jeszcze ci łucznicy będą mnie nękać. O, tym razem on nie trafił też. O, ja znowu nie trafiłem niestety. O, bardzo ładnie. Traf go. Spróbujmy go ustrzelić. Jest, wyszło. Bardzo dobrze. Dobra, teraz trzeba gonić łuczników, tylko ich łucznicy, goblińscy łucznicy są o tyle ciężcy, czy mocni, że oni też mają całkiem mocną walkę wręcz. A to nie jest tak, że oni są tylko na ten się ciągle sieci właśnie. Jeszcze mi zabiją tego. Zaraz posiłki tam jakieś muszą przyjść. O, to było trochę ryzykowne właśnie, co zrobiłem. Roachem. A ci się tylko mogą jako support ustawiać. A tu pójdziemy. Oj, zabrakło jednego pola. 28. O! Roach, niedobrze Roach. Traf go. Uuu, jakie szczęście, że go trafił. Roach już się wycofuje. Ale zmiażdżył tego goblina tym młotem. A oni się będą wycofywać teraz też zresztą. Raz, dwa. Ech, jeżeli ten dojdzie, to w sumie ten z przodu też powinien. Dobra, mamy jednego jeszcze złapiemy. I tu na dole też myślę, że dojdzie. Tak, dojdzie do niego. Łucznikami już się nie będę ruszał. Tym mogę podejść w sumie tu. Random down. To jeden goblin uciekł z całej ich bandy. Więc nie tak źle.
W sensie tylko jeden goblin ucieknie z całej bandy. Chyba że te mi jeszcze kogoś zabiją. Byłoby niefortunnie bardzo. No myślę, że Caravan Handa mogą zabić w następnej turze. Ty nie. A ty możesz podejść. O dobra, ten leży. A ci już nic nie zrobią. Jest. Nigirio i Magic dostali level upy. Trochę sprzętu dostałem, dostałem bole. Co bole dokładnie robią? Ja jestem ciekawy, czy jak wrzucimy temu łucznikowi bole. I teraz chciałem zobaczyć, co bola robi. Aha, ma 30% na trafienie. Minus 10 za pole dystansu. Ale obrażeń aż za dużo nie robi. Aż tak. Nie wiem, czy się opłaca mieć bole. Dobra, Magic. Magic. Czy Magic ma iść dalej w tanka? Nie, Magic też dostanie tutaj Bags and Belts. Bo Magicowi się przyda trochę szansa na trafienie. Nigirio dostanie Steel Brow oraz też szansę na trafienie, bo mają dość niską chłopaki. I lecimy dalej. <clears throat> Jakieś drzewo. Znaczy jakieś zwłoki tam były. Dobra. O, nie, my jeszcze kawałek jedziemy. Czy się naprawimy? O, to jest pytanie. O, karawana z tego. Z Filzmoos chyba szła. No tutaj mogłem chyba zaatakować tych rajderów i pomóc tamtej karawanie, ale nie jestem pewien. No do Filzmoos nadal mnie nie chcą przyjąć, niestety. Jestem ciekawy, czy im kiedyś minie to. W sumie chyba rośnie minimalnie do góry z czasem. W końcu chyba dadzą mi szansę na odkupienie swych win.
Dobra, Hohenfeste jesteśmy. Dostaniemy zapłatę. Sprzedamy goblinowe rzeczy. A, goblinowe rzeczy sprzedajemy wszystko. O, tutaj są narzędzia. No to kupię nowe narzędzia. Stówkę. Muszę gdzieś znaleźć, żeby kupić te. Weaponsmith. O, Great Axe by się przydał. Billy Hook też. Billy Hook jest najlepszy na armor. Tutaj zbrojmistrza, ale zbrojmistrz ma dużo rzeczy. Te zbroje by się przydały. No zobaczmy, jaką misję dla mnie mają. Postawmy chłopakom kolejkę. Orki. Znowu będą jakieś warriory. No nic. Chcę więcej. 1000, 2000 dostanę za to. No na pewno będzie tam parę warriorów. No ale moi ludzie już mają doświadczenie w walki z orkami. Nie powinno być tak źle. Są chyba zdrowi, pancerze też już prawie mają w pełni. No tak, jak idziemy na orki. A, tylko nie mam jednego Cadgela. Się przydał, to może kupię sobie mackę. Kupmy tą jedną mackę, tu chyba była, nie, tu było. 617. Dobra. Nigirio ma. Ile mam jeszcze pieniędzy? Mógłbym tego Billy Hooka kupić, tylko musiałbym coś sprzedać. Mogę Aksa sprzedać, a jeszcze tutaj włócznia, bo ile ja potrzebuję? Jakbym kupił teraz... Dobra. Sprzedam te tarcze, zaraz dostanę nowe. Jeden hełm. Jedną zbroję, teraz powinno mnie stać. Być. Na 3 dni. No to powinno styknąć. Teraz tak, tutaj ty dostaniesz Billy Hooka. Billy Hook już nie ma większej szansy na trafienia, ale 102 do 171 armor damage, a to ma tylko 72 do 109, czyli tutaj minimalny damage, nie? A maksymalny może być prawie dwukrotny na armor. No Billy Hook jest najlepszy na armor.
Za to topór jest... Chociaż topór nie jest dużo lepszy na zwykły. Z tego co widzę. Dobra, jesteśmy przygotowani tym razem lepiej. Lecimy na orki. Chociaż ostatnio żadnych strat nie mieliśmy. Będę musiał medyczne zapasy gdzieś kupić niedługo. Czekajcie. Tutaj pewnie były medyczne zapasy. Nie. Gdzieś powinna być jakaś wioska z Gatherers? Nie, to powinien być herbalist chyba. A one były chyba tu na południu gdzieś. Takie wioski, ale... Tutaj? Nie, to też jest Gatherers, Workshop, Amber Collection. O, tutaj jest herbalist w Sandcampie. O, to tam będę musiał po tanie zioła pójść, żeby się nastokować. Napełnić moje magazyny. O, tutaj jest jeszcze bandyci. A z tymi bandytami powinno być łatwo. Aha, tutaj jest armia Orkiangów. O, to w sumie weźmiemy tak. Orkiangi nie mają dobrej zbroi. To weźmiemy te włócznie. Tylko że jest ich armia. Spróbujmy ich zaatakować od południa, od polany. Armia, atakujemy. 14. Z tymi nie powinno być problemu. O, traf go. No, w tej turze się nie ruszymy. Tylko muszę je w miarę szybko zabijać, żeby mi nie ten... Nie obległy mnie za bardzo. Tutaj damy tak. Tu nie ma lasu. No dobra, może zostać tutaj. Teraz będą pewnie szarżować na mnie. Dobra, my czekamy. Któryś z nich na pewno podejdzie do walki wręcz.
No, przydałoby się kogoś ustrzelić. Chociaż w sumie może przez Spiru nie będą chciały podejść, przez mur włóczni. A jak nie będą chciały, to ja wtedy podejdę w tej turze do nich. Spróbujmy wystrzelać jakieś orki. 65%. O, jeden podszedł. 24, 24. O, 65 i dwa razy nie trafił. Peszek. Dobra, czyli tu podchodzimy do przodu. Tu podchodzimy w górę. Tu mógłbym albo podejść, albo nie. A tutaj dalej damy to, co było teraz. Oj, no trafcie go. A, ty się ruszysz tu. Pomożesz zabić. Dobra, jeden mniej. No teraz będę chyba bardzo ogłuszony w tej turze. A, te co idą od tyłu będzie trzeba spróbować ustrzelić. No, nie ma tak łatwo podejście. A ten się chyba jeszcze nie ruszał, ale no 70% i nie mogę trafić. Jak peszek to peszek. O, no i to rozumiem. O, nie trafił żadnego. Próbowałem obydwu uderzyć.
O, tego chyba w pierwszej kolejności trzeba. O, tarcze mi rozwalają. Tam. O! A ten się jeszcze nie ruszał. A niestety nie trafiony. A, ten się będzie ruszał. Tak, już się nie będzie ruszał. Morale mi trochę podrosło. Tutaj. 77, 77, 62. To w tego. O, Magic. Magic musi uważać. A ten się zabija uciekając najprawdopodobniej. Nie! Roach musi uważać. No, one morale już mają nisko. Dobra. Ten będzie uciekać, ten będzie uciekać. O, kto miał tutaj mało życia z moich ludzi? Bo nie wiem, czy się opłaca próbować strzelać. Jeżeli przez to ktoś miałby zginąć. Dobra. Nie, ten ma dużo życia, ten może iść tutaj w dół jak najbardziej. A, Roach nie idzie nigdzie, został jeszcze tylko jeden ork. Strzelać nie będę, żeby nie trafić swojego przez przypadek. Okej. A czy moglibyście go trafić?
No. 14 orków Weso i Baka Bakali dostali level upy. O, na pewno będę musiał leki kupić. Teraz nie będę chciał z niczym walczyć. No, rozdajmy level upy, Baka Bakalie. I teraz, czy pójść <clears throat> w defensywne? Mamy 8, 9, 10, 11 poziom, czyli 4. Mogłem pójść po defensywnie tutaj. W Colossusa, Battle Forge, Nine Lives i Hold Out. Albo w tu, ale Brownie akurat na backlinerach nie jest potrzebny aż tak. Więc wezmę sobie, pójdę defensywnie właśnie. Okej, tutaj. Oczywiście berserka. 2, 2, 4, okej. Będą coraz częściej trafiać, jeszcze częściej. A pójdźmy po moje pieniądze, no i trzeba kupić trochę leków. Bo potrzebuję ich 25 teraz, żeby się wyleczyć w ogóle w pełni. No bo niektórzy z moich braci. Magic chyba bardzo, bardzo oberwał. O, Magic bardzo mocno oberwał. W dodatku tarczę stracił. Oraz Roach bardzo oberwał. Więc ja bym chciał, żeby oni się wyleczyli przed następną walką, zwłaszcza że są moimi frontlinerami. Więc kupię nawet drogie lekarstwa. Albo inaczej to nie ma sensu. Dobra. Przybyliśmy do miasta. Jest ranek, możemy sprzedać ich bronie, które całkiem drogo się sprzedają. Macki se zostawię. Tak już to uzgodniłem. A nie było jednak Orc Warriorów, na moje szczęście. Mamy 2000 pieniędzy. Dawajcie te leki. Normalnie za stówkę, ja za 180 tutaj kupiłem. Pójdę jeszcze do Westerholz. No bo mówię, przed następną misją chciałbym się wyleczyć do pełna. Bo inaczej może być naprawdę niewesoło, niewesoło. A Westerholz jest bardzo blisko. O, do Filzmoos już mogę iść. Już mi przebaczyli. W sensie, no są nieprzyjaźnie do mnie nastawieni. O, tutaj mają za 104, to nie są takie drogie te leki.
Uzbierałbym sobie teraz może na dwa takie łuki. One nie mają dużo więcej obrażeń, o 10 więcej obrażeń tylko. Ale w sumie mogą chyba dwa razy tyle wystrzelać strzał. No, to znaczy nie dwa razy, 50% więcej. Czyli mógłbym mieć po dwa kołczany na łucznikach. O, i chyba tak w sumie zrobię. Zamiast boli drugi kołczan będziesz miał. A jak mi wypadnie jakiś kołczan, to temu podmienię. Dobra, amunicja mi się jeszcze nie kończy, leki mam. Dobra, na tym skończymy dzisiejszy odcinek. Tak więc jak będą później w następnym odcinku weźmiemy sobie zadania. Tutaj wpierw w Westerholz, a później pójdziemy odkupić swoje winy w Filzmoos. Tak więc dziękuję wszystkim za oglądanie dzisiejszego odcinka i do zobaczenia w następnym. Na razie, cześć, pa.